W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
Już 15 minut po godzinie 9, ze mną Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Przypomnę jeszcze tylko tak szybciutko, że o 11:15 dzisiaj zadzwoń do prezydenta, więc w naszym studio prezydent Głogowa Rafał Rokaszewicz się pojawi, więc będzie jeszcze można wówczas zadzwonić i o coś dopytać. A teraz tematy od naszych słuchaczy.
Tak.
Czy coś nowego się wyjaśniło w sprawie jakichś tematów?
Tak, jest. Kasiu, coś się słabo słyszę, czekaj, muszę <laughs> podkręcę sobie.
To sobie podkręć <laughs> mocniej słuchawki. Ja tu mam u ciebie na maksa.
Tak, głuchy już jestem po prostu. Słuchajcie, drodzy słuchacze, no cóż, w naszym portalu miedziowe.pl odpowiedź na jedno z ostatnich pytań zadanych przez słuchacza z regionu. Myślę, że to mieszkaniec gminy Żukowice, choć może niekoniecznie, ale pytał, co z siłowniami wiatrowymi, z farmą wiatrową, która stoi w okolicach Glinicy, Zabłocia i Kłody. Skontaktowaliśmy się z osobą odpowiedzialną za tę inwestycję i w obszernym materiale właśnie w portalu miedziowe.pl próbujemy udzielić odpowiedzi naszemu słuchaczowi właśnie na to, kiedy farma będzie uruchomiona. Najpierw wszelkiego rodzaju odbiory, testy, uzyskanie wszelkich pozwoleń i najpóźniej za około 8-10 tygodni turbiny powinny się już obracać. To będzie oznaczać, że to będą dopiero pierwsze testy. To jeszcze nie będzie uruchomienie takie końcowe, ale do końca bieżącego roku farma wiatrowa powinna być już dopuszczona do użytkowania, do eksploatacji. Wtedy też będzie wytwarzać energię elektryczną. 726 114 114, numer telefonu do waszej dyspozycji do godziny 9:30 i też mamy odpowiedź w naszym portalu miedziowe.pl odnośnie licznych ostatnio zapytań o zły stan techniczny placu zabaw przy szkole podstawowej nr 14 w Głogowie. Umowa z wykonawcą jest już podpisana i na początku września ruszają prace remontowe, modernizacyjne właśnie na tym placu zabaw. Natomiast no, nie mam dobrych wiadomości dla słuchacza, który dopytywał o to, kiedy market Dino w Pęcławiu będzie uruchomiony dla klientów. Skontaktowaliśmy się z siecią właśnie tych sklepów i no, przyznam się szczerze, że jestem troszkę zaskoczony. Biuro zgłoszeń, Biuro Obsługi Zgłoszeń i w mailu czytamy. Dziękujemy bardzo za wiadomość i pytanie. Niestety nie podajemy informacji o naszych kolejnych inwestycjach oraz otwarciach.
<laughs> Czyli nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Takie owiane tajemnicą.
Tak.
I może tam jakieś problemy techniczne wyniknęły, że jeszcze tego nie otworzyli. No cóż, przyjdzie poczekać, a skoro sam market nie jest tym zainteresowany, żeby nam podać taką informację i swoim potencjalnym klientom, no to cóż, czekamy w takim razie.
Być może po prostu sami jeszcze nie znają tego terminu. Może sytuacja jest dynamiczna, więc trzeba, tak jak powiedziałeś, uzbroić się w cierpliwość. No my cały czas czekamy na wasze telefony. 726 114 114 i czekamy do 9:30, więc mamy jeszcze 11,5 minuty. Więc zapraszamy 726 114 114, to jest numer do nas na antenę. Temat dla reportera trwa. Może.
Dzień dobry, ja tu dzwonię w sprawie takiej ładnej ławeczki tu z wyjazdu z ronda na Armii Krajowej. Jest taka ładna ławeczka półokrągła. Nie wiem, czy tam bezdomni mają jakiś abonament na tą ławkę, czy coś, całymi dniami przesiadują, piją alkohol, tam taki ładny skwerek jest, można tam się załatwić, jak oni to robią, śpią tam na tych trawkach takich ładnych, dekoracyjnych, no nie wiem, jest na Daszyńskiego jest kamera miejska, nikt się tym nie interesuje, całymi dniami przesiadują tu albo idą tu za bank Santander.
A w którym miejscu dokładnie, proszę powiedzieć?
Halo?
W którym miejscu dokładnie, proszę powiedzieć?
To jest zjazd z ronda na Armii Krajowej, na samej krzyżówce, nie? To jest między bankiem Santander, kiedyś zachodnim, a Camargo byłem sklepem, nie?
Aha, tu, z tego ronda, rozumiem.
Taki skwerek jest, taka ławeczka półokrągła, jedyna chyba na całej drodze obrońców pokoju, nie? No i szósta godzina przychodzą, siadają, piwko się popijają, jakby nic, miejsce publiczne, nikt się tym nie interesuje, tak z dnia na dzień codziennie jest.
Mhm.
W tych trawach śpią nawet, z jednej strony się załatwiają, z drugiej strony śpią, albo idą za bank, tam Santander, a za ławeczce się śpią. Nikogo to interesuje, nie wiem, ja tam jestem przeciwnie nim, bo bezdomni są, co prawda, no ale mi się wydaje, w takiej miejscu akurat niezbyt to wygląda, nie?
Mhm. A próbował pan to już gdzieś zgłaszać? Interweniował jakichś służb?
Nie, no, <laughs> zwracałem mi uwagę, to my jesteśmy bezdomni i odwrócili się i poszli w diabły.
A, rozumiem.
Leżą sobie, wczoraj na czworaka wchodził w przeprawy, bo już nie miał siły, gdzieś koło 15. No, naprawdę to nieładnie wygląda, nie?
Mhm. Estetyka miejska.
Nie wiem, jest kamera, policja przejeżdża, też nikt się tym nie interesuje, nie wiem czemu. I też tam zwracają ludzie uwagę o pieniądze, a tylko co zarobią teraz idą do sklepiku, obok jest 20 metrów sklep, piwko biorą, siedzą sobie, leżą, wywracają się, załatwiają swoje potrzeby fizjologiczne, no, za ławeczką zaraz tylko odwróci się i od razu robi co swoje i tam nikt mu to nie przeszkadza. Dzieci chodzą, rodzice dzieci zwracają uwagę, ale to nikt nie ma echa żadnego, nie? Żeby oni tam stąd się wynieśli czy coś tam, nie?
Naświetlił nam pan temat, zapisaliśmy sobie, postaramy się w odpowiednim miejscu zainterweniować. Dziękujemy ślicznie.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego i czekamy na kolejne telefony 726 114 114.
Ciekawe, czy po tym pierwszym już później będzie z górki i się rozdzwonią.
Mhm.
No, czasami tak to bywa.
Ale zauważyłeś, że jak tylko wytłumaczymy pewne tematy, udzielimy odpowiedzi, puszczamy utwór i po paru nutkach jest <laughs> telefon.
Tak, po paru nutkach czasami tak się zdarza. No i jak się składa, że już mamy kolejny telefon, więc witamy. Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Ja dzwonię w tej sprawie takiej, co pan dzwonił, że na każdej ulicy jest dużo tych bezdomnych, leży, wszystko pozasikiwane, wszystko dzieci, straszne to jest, okropne, jak ktoś zwróci uwagę, to strasznie agresywne są i się rzucają do bicia.
Mhm. A teraz mówi Pani o konkretnie którym miejscu?
Ale wszędzie, na przykład tutaj na Alei Wolności, wszędzie, gdzie przejdę z dzieckiem na spacer, wszędzie, na każdej ulicy te bezdomniaki siedzą na tych ławkach, nawet nie można ani przejść, ani żeby człowiek normalny usiadł, czy na przykład w parku na Tysiąclecia, kiedyś się wybrałam z dzieckiem na spacer, to też nie dało rady, bo same bezdomniaki tam w te krzaki, wszystko sikali, straszne to jest, okropnie to wyglądało.
To zatem notujemy kolejne miejsce, które będziemy zgłaszać. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Życzę miłego dnia i dużo zdrowia.
Również miłego dnia, dużo zdrowia. Tak, zdrowia przede wszystkim.
I udanego weekendu też życzymy.
Uśmiechu. No tak, piątek.
Bo to zapasem już weekend.
Z zapasem weekend. A macie dzisiaj jeszcze 7 minut w temacie dla reportera, żeby do nas zadzwonić i odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię ze Starego Miasta. Ja 3 miesiące temu dzwoniłem odnośnie wiat, znaczy na ulicy Kołłątaja i na Piaskowej. I to chodzi o przystanki autobusowe.
Mhm. Tam nie ma wiat, tak?
Tak, dzwoniłem już wcześniej i nie wiem w sumie, jaki jest rezultat tego.
Mhm. Stawianie wiat to jest po stronie Urzędu Miasta. Dopytamy i postaramy się odpowiedzieć w najbliższej audycji, dobrze? Na Kołłątaja i na Piaskowej.
Mam jeszcze drugie pytanie.
Tak.
Panie redaktorze, znaczy chodzi odnośnie autobusu komunikacji miejskiej.
Mhm.
Często jeżdżę autobusem z żoną konkretnie i jest taka sytuacja, że dużo osób nie zakłada masek. Byliśmy w Lubinie, to kierowca, proszę pana, w autobusie miejskim nie stanął, nie pojechał prędzej, dopóki nie była pani konkretnie z maską, bez maski konkretnie i ona tam zaczęła krzyczeć do kierowcy konkretnie i panowie dwóch wysiadło, bo kierowca nie ruszył prędzej, dopóki ta pani maski nie założy.
Mhm. W ten sposób.
W Lubinie w ten sposób jest.
Jasne. No, z tego co wiem, to są informacje.
W końcu tą panią dwóch panów wzięło i wysadziło i kierowca pojechał.
Mhm. To tak drastycznie trochę, no ale no jest na...
No ja bym prosił po prostu, znaczy, bo odnośnie koronawirusa konkretnie, tak?
No rozumiem, oczywiście, że tak.
Dobrze, przekażemy te sugestie do komunikacji.
No, dziękuję.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
No, dosyć drastyczne i takie radykalne postępowanie, tak? Nie masz maseczki, wysiadaj, nie jedziesz. Chociaż ostatnio w sklepie też się spotkałem, że oczywiście oprócz tych informacji, że nie, chciałem powiedzieć, tych klientów nie obsługujemy. <laughs> Bez maseczek nie obsługujemy.
Ale czasami zdarzają się takie informacje, kartka na drzwiach, bez maseczki nie zostaniesz obsłużony.
No i tak świadkiem takiej rzeczy akurat byłem.
No i mamy kolejny już telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Witamy.
Proszę pani, ja w takiej sprawie. Aleja Wolności, a Wojska Polskiego jest rondo. To rondo to jest jeszcze spadek po panu prezydencie poprzednim. Nasadzono tam sosen, takie sosenki.
Mhm. Dosyć spore już.
Wyrosło to
Mhm.
duże, ekstra i człowiek jedzie samochodem, to nawet nie widać, ale jak to brzydko wygląda, to rondo. To przecież jest wizytówka miasta, tu centrum same. To tak można to rondo obsadzić pięknie kwiatami i tak dalej, tak to w Nowej Soli robią. A to aż człowieka dosłownie odtrąca, żeby to rondo tak wyglądało. To bardzo proszę się tym zainteresować.
Dobrze, przyjrzymy się. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Tu chodzi o rondo 1000 lat.
Na tysiąclecia.
Tak myślałam, że to odchodzi.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Panie redaktorze, ja tam dzwoniłem się dowiadywać, bo interesuje mnie trochę te, jak tam z tymi wiatrowymi elektrowniami tam w gminie Żukowicach, kiedy tam ruszają.
No właśnie, nie słuchał pan chyba od początku dzisiaj naszej audycji, bo właśnie mówiłem, że skontaktowaliśmy się z osobą odpowiedzialną, konkretnie z kierownikiem całego projektu. Aktualnie trwają odbiory i testy tych wszelkich urządzeń.
Tak?
Fajne tutaj zacytuję pana Wojciecha Borkowskiego, że samo zakończenie budowy, czyli montaż turbin, to tak naprawdę dopiero początek do rozpoczęcia użytkowania farmy. Za około 8-10 tygodni powinny ruszyć pierwsze testy turbin, czyli powinniśmy zobaczyć obracające się wirniki turbin.
Aha. No właśnie.
Natomiast po tych pierwszych testach, gdy wszystko będzie już tak, jak powinno być, czyli wszelkie pozwolenia i testy te turbiny przejdą, wówczas najpóźniej do końca bieżącego roku farma wiatrowa będzie już dopuszczona do eksploatacji i będzie produkować energię elektryczną.
Aha. To wszystko już wiem, bo tak jest, że często w tamte strony i widzę, zawsze stoją, stoją, to jestem ciekawy, kiedy to wreszcie ruszy.
No, tak jak mówię, za około 8-10 tygodni powinny ruszyć pierwsze testy, czyli wirniki powinny zacząć się obracać.
Aha, no to dobrze. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Również wszystkiego dobrego, pozdrawiamy, do usłyszenia.
Dziękujemy za telefon.
Dzień dobry. Ja dzwonię z ulicy Aleja Wolności, gdzie rosną przepiękne topole, naprzeciwko banku, między bankiem a Witczakiem jedna topola rośnie, jest bardzo pochylona, także już się kładzie się na oświetlenie, na lampę.
Mhm.
Myślę, że trzeba by było coś zrobić, żeby tej topoli pomóc, żeby ona prosto rosła, bo szkoda.
Mhm. Między bankiem a piekarnią, tak?
Tak, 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 tutaj od strony. To jest vis-a-vis moich okien i po prostu bardzo mi jest żal tej topoli, że ona jest tak pochylona, rośnie.
Zerkniemy, sfotografujemy i przekażemy służbom w takim razie. Zobaczą, co tam z tym drzewem jest nie tak, albo jak tak pani mówi, co zrobić, żeby mu pomóc.
Tak, tak, dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia. To był ostatni telefon dziś w temacie dla reportera. Na kolejną audycję zapraszamy w poniedziałek o 9:15.
A o 11:15 audycja Zadzwoń do prezydenta.
Bądźcie również z nami.
W naszym studiu będzie prezydent Głogowa Rafał Rokaszewicz.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.